Witam wszystkich serdecznie na kanale InfoSoccer. Półfinały Ligi Mistrzów już za nami i w tym odcinku chcielibyśmy je krótko omówić. Dzisiaj gościnnie wystąpi mój znajomy Mateusz, który również interesuje się piłką nożną. Cześć Mateusz.
Witam Łukaszu, cześć, witam serdecznie wszystkich widzów kanału InfoSoccer.
I podsumujemy sobie tutaj właśnie półfinały, które miały miejsce wczoraj oraz przedwczoraj. Remis Bayernu Monachium z Realem Madryt na Allianz Arenie i minimalna zaliczka Borussii Dortmund z PSG na Signal Iduna Park w Dortmundzie. Jak krótko podsumowałbyś te mecze?
No zdecydowanie były to bardzo dobre widowiska, zdecydowanie bardzo mi się podobał mecz Bayernu z Realem. Real bardzo dobrze zaczął pierwszą połowę, natomiast Bayern zdecydowanie, mimo prowadzenia Realu 1-0, Bayern wyraźnie dominował w tym meczu, szybko odrabiając straty w drugiej połowie, strzelając dwie bramki. Koniec końców prawdopodobnie najsłabszy zawodnik Bayernu, jakim jest Koreańczyk Kim, sprowokował rzut karny dla Realu, skutecznie wykonany przez Viniciusa. No i w ten sposób uważam, że remis jest chyba najsprawiedliwszym wynikiem, jaki mógł tutaj być, bo...
No dwie drużyny miały, tak, swoje te momenty, chociaż trzeba przyznać zdecydowanie, że tutaj Bayern mógł to wygrać, bo tą drugą połowę to zaczęli naprawdę bardzo ofensywnie, szybko odrobili straty.
Dokładnie.
No i w Realu dosyć słaby mecz, tutaj bym ocenił na przykład Bellinghama, który był dosyć niewidoczny. Tak naprawdę najlepiej radził sobie tam Vinicius, no i tutaj te dwie bramki, no to tak jak wspomniałeś właśnie błąd Koreańczyka Kim Min-jae, który sam przyznał, że ten mecz mu nie wyszedł, zbyt szybko wystartował do piłki. No i dwie akcje Viniciusa Juniora, które uratowały Madrytowi remis. I jeśli chodzi o Bayern, no to na Allianz Arena rzeczywiście pokazali siłę. Teraz pytanie, jak sobie poradzą na Santiago Bernabeu, tak? Bo tutaj publiczność będzie na pewno za Madrytem i będzie to takim jakby wspomagającym mocno czynnikiem.
No zdecydowanie tak, tym bardziej, że Bayern już rywalizację o Mistrzostwo Niemiec przegrał. W Pucharze Niemiec też już go nie ma. I jedyne co mogą teraz robić, no to jedyne co im zostaje, to właśnie finał Ligi Mistrzów i samo wygranie trofeum. Więc także mogą wystawić najmocniejsze składy właśnie na Real Madryt. A na ligę zgaduję, że niektórzy zawodnicy rezerwowi wystąpią w najbliższych meczach. Real ma tutaj zupełnie inną sytuację, bo jednocześnie może skupić się, jednocześnie skupia się na lidze i na Lidze Mistrzów, bo tu i tu ma do wygrania. Zostały jeszcze bodajże 3-4 kolejki do końca.
Kolejki, tak, dokładnie, no trzy kolejki tam.
Także, ale Real to jest taka drużyna, która ma zawodników do grania. Ancelotti ma spory arsenał zawodników, także Ma kim kogo zastąpić na najbliższe mecze Ligi Hiszpańskiej oraz najbliższy półfinał Ligi Mistrzów.
No na pewno tutaj, jeśli chodzi o Bayern, to oni nie zdobędą tego trofeum pierwszy raz od dekady, od 11 lat dokładnie, więc tutaj te mecze ligowe, no to oni tak z przymrużeniem oka sobie teraz potraktują, a wszystko zmobilizują na Ligę Mistrzów, no bo pokazali jednak, że są silni. Dobrze radzący sobie Arsenal pokonali w ćwierćfinale, z Madrytem wywalczyli cenny remis. No oczywiście Real będzie miał za sobą publikę, ale tak naprawdę Bayern może zacząć trochę bardziej defensywnie teraz, nie tak ofensywnie jak u siebie. No i mogą tutaj wyjść z założenia, że właśnie gra na kontry, tak, skrzydłami, które Bayern ma bardzo silne, bardzo wysoka jakość, więc tu ciężko będzie przewidzieć. Minimalnym faworytem według mnie i tak będzie Real Madryt, ponieważ grają u siebie, jest to drużyna stworzona pod Ligę Mistrzów, ale Bayern wcale nie musi być skreślony. A co sądzisz na przykład o tym drugim meczu, o tej zaliczce Borussii Dortmund, która u siebie spisała się naprawdę dobrze? No i tutaj to PSG, które zawsze jest jednym z wielkich faworytów, zostało pokonane i ta siła ofensywna została w Dortmundzie powstrzymana.
Mnie wynik absolutnie nie dziwi, zwłaszcza że Borussia na swoim stadionie zawsze się bardzo dobrze prezentuje.
Mobilizuje, no.
Najbardziej podobał mi się powracający do Borussii na zasadzie wypożyczenia Sancho. Z tego, co czytałem w internecie, to wygrał bardzo dużo pojedynków biegowych. Kilka, kilka razy wdał się w solidny dribbling. I myślę, że Borussia powinna bardzo poważnie się zastanowić nad wykupem tego zawodnika. Borussia też jest takim klubem, który scala ze sobą takich już zawodników doświadczonych z młodymi zawodnikami. Adeyemi też świetnie się sprawuje. Füllkrug, który w tamtym sezonie był najlepszym strzelcem ligi niemieckiej, trafił do Borussii w tym sezonie i również spisuje się bardzo dobrze mimo swojego wieku. Uważam, że trener Borussii Dortmund idealnie scalił ze sobą ten zespół, idealnie go zgrał, co przyczyniło się na to, że we wczorajszym meczu wynieśli cenne zwycięstwo. Co prawda jednobramkowe, trochę niebezpieczne, które trudno będzie obronić w Paryżu, ale wierzę, że Borussia da radę.
Też mi się wydaje tu, że Borussia ma szansę awansować do finału. Oni tak naprawdę są czarnym koniem, więc dla nich dojście do najlepszej czwórki w Europie to już jest duży sukces. A PSG jest takim zespołem, który rzeczywiście ma tą piłkarską jakość, te nazwiska, ale są trochę tacy, moim zdaniem, tak jakby przereklamowani. No bo z Barceloną też przegrali u siebie w Paryżu. Dopóki nie było tej czerwonej kartki, no to Paryż był tutaj, powiedzmy sobie, no może nie na straconej pozycji, ale przegrywał już 4-2 w dwumeczu. No i teraz z Borussią też tak naprawdę pokazali, że no nie ma u nich takiego tego ducha zespołu, tej takiej siły i mobilizacji. Przegrali z Dortmundem 1-0. W drugim meczu no pewnie są faworytem, bo odrobienie straty i 2-0 w Paryżu no to nie jest też jakoś wybitnie trudne, ale wydaje mi się, że Borussia, jeśli zagra tak dobrze, jak grała ostatnie mecze, czy to z Atletico, czy z PSG, no to ma szansę na kolejny sukces, wielki sukces w ich historii i po 11 latach ponowny awans do finału.
Dokładnie tak. Tylko teraz pytanie, trzeba zauważyć, jakimi narzędziami operuje PSG. Ja uważam, że najbardziej tutaj ubolewa druga linia, czyli środkowi pomocnicy razem z Fabianem, który w tym meczu nie wypadł najlepiej. Luis Enrique musi poważnie się zastanowić nad doborem taktycznym na przyszły mecz. Tym bardziej, że ligę francuską mają już wygraną, także najbliższe mecze trener może sobie odpuścić i dać pograć innym zawodnikom, którzy jeszcze którzy mało mają tych występów, a potencjalnie mogą zastąpić tych, którzy wystąpili w tym meczu i wystawić najmocniejszy możliwy skład, jaki możliwy jest na Borussię Dortmund i liczenie na to, że zawodnicy dadzą radę w meczu rewanżowym.
Też mi się wydaje, że na przykład Mbappé jako klasyczna dziewiątka to nie jest taki najlepszy pomysł, ponieważ to jest troszeczkę inny profil zawodnika, to nie jest taki jak Haaland, Kane czy Lewandowski, że on tam jest środkowym napastnikiem i idealnie wykańcza, tylko to jest bardziej taki skrzydłowy zawodnik, który musi się rozpędzić, wejść w jakiś dribbling z tego skrzydła, jakieś zejście do środka, strzał z dystansu. I tutaj myślę, że Mbappé stawianie na dziewiątce to zdecydowanie lepiej jest zagrać tym Kolo Muanim, a Mbappé na lewym skrzydle. No bo no zobaczmy nawet przykład Sadio Mane, który grał tam przez sezon w Bayernie. On w Liverpoolu doskonale radził sobie jako skrzydłowy i robił świetne statystyki, a w momencie, gdy Bayern chciał go ustawić jako klasyczną dziewiątkę, wtedy ten Nagelsmann zupełnie się na tym nie sprawdził. Mbappé oczywiście lepiej sobie radzi na dziewiątce niż Mane, ale tutaj wydaje mi się, że to jest bardziej skrzydłowy mimo wszystko, taki, który lubi się rozpędzić, jest szybki, a nie taki klasyczny napastnik, który wchodzi i te bramki typowo dopycha, wbija.
No zgadzam się, ale uważam, trenerzy przede wszystkim chcą mieć zawodników uniwersalnych, którzy jednocześnie spiszą się na kilku różnych pozycjach. No i jeżeli teraz Kylian Mbappé sobie jeszcze tego nie wypracował, tej klasycznej dziewiątki, nie oznacza, że w ogóle sobie tego nie wypracuje. Niemniej jednak uważam, że właśnie gra na skrzydle, zbieganie do środka, wdanie się w dribbling i to jest to, czym się Mbappé najlepiej spisuje. Także jeżeli nie będziemy mu dawać szans na tej dziewiątce, no to nigdy Nigdy się tego też nie nauczy, ale
Specjalist. Też nie wiadomo jak właśnie jak z silniejszą drugą linią, na przykład jeśli przejdzie do Realu Madryt, no bo tam może sobie zupełnie inaczej radzić, biorąc pod uwagę, że będzie miał tam wsparcie na skrzydle Viniciusa, druga linia Bellingham. Oczywiście zależy, czy ten transfer do Madrytu dojdzie do skutku.
no, kwestie finansowe. Prędzej dużo się mówi o tym transferze i jeżeli Mbappé liczy na jakiś przełom w swojej karierze, bo nie ukrywajmy, Liga Hiszpańska jest, powiedziałbym, że jest minimalnie lepsza od Ligi Francuskiej i jeżeli Kylian Mbappé myśli o czymś więcej niż tylko co roku wygrywanie Pucharu i Mistrzostwa Francji, to powinien zdecydowanie zmienić kierunek i pójść do jakiegoś bardziej ambitniejszego klubu, który faktycznie.
Francji? No tak, nie no, Liga Hiszpańska to jest jednak Real Madryt, który tam 14 razy zdobywa tą Ligę Mistrzów, najbardziej utytułowany klub. Barcelona, która też marketingowo no, bazuje na tych dawnych sukcesach, ale też ma ogromną rzeszę fanów, więc to jest pojedynek marketingowy, to na pewno przejście to jest awans ogromny, już nawet nie chodzi o sam marketing, ale o ten poziom. No Real Madryt to jest aktualnie chyba najlepszy klub w Europie. Dlatego to na pewno byłby duży zysk. No PSG Mistrzostwo Francji, ale tak naprawdę tam nie mają za wielkiej konkurencji i to jest liga słabsza zarówno od hiszpańskiej, niemieckiej, angielskiej. Więc dla jego, powiedzmy, takich właśnie sukcesów drużynowych, no to transfer do Madrytu byłby jak najbardziej wskazany. A co Państwo sądzą, co sądzicie widzowie o tych meczach, jak typujecie finały? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli się podobało, prosimy o łapkę w górę, subskrypcję. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Do zobaczenia.